Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. dziesiątego października dwa tysiące siedemnastego roku. Witam serdecznie w Piastowie. Chciałbym Was dzisiaj zabrać na wycieczkę. Dokąd? Zapytacie? Ja odpowiem. Na wycieczkę do szkoły podstawowej numer pięć. Już nam się tutaj ładnie wyłania z zabloków piastowskich. Słuchajcie, historia tej szkoły no, jest bogata. Została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. O, ówcześnie była to największa, najbardziej nowoczesna szkoła w Piastowie, z dużą salą gimnastyczną, która nam tutaj ładnie się pokazuje. Przez długie lata utrzymywała prym wśród piastowskich szkół. Pierwszym dyrektorem szkoły, i tutaj jeśli się mylę, to mnie poprawcie, była pani Zofia Myśliwiec. Ale mam w pamięci takie zdjęcia, gdzie, gdzie pani Myśliwiec przecina wstęgę w dniu otwarcia szkoły. Pani Zofia Myśliwiec uczyła nas również języka rosyjskiego i polskiego. Ale o tym może później. Mamy kilkanaście minut po ósmej. Zróbmy sobie okrążenie wkoło naszej szkoły. Osobiście kończyłem tę placówkę, tę szkołę. Dlatego no, sentymentalnie jestem związany z tą szkołą. Na początku dwudziestego wieku, gdy nastąpiła reforma edukacji, szkoła została przemianowana na Gimnazjum numer jeden w Piastowie, aby po kilkunastu latach wrócić do miana szkoły podstawowej numer pięć. No ale niezmiennie przez całą swoją historię patronem szkoły był Zbigniew Gęsicki, pseudonim Juno. Mieszkaniec Piastowa. W czasie wojny działał w konspiracji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym był uczestnikiem zamachu na Kuczerę, na szefa S S, kata Warszawy, jak go nazywali. Zamach się powiódł. Niestety nasz patron poległ. Miał dwadzieścia cztery lata. Odśmiertnie został odznaczony Krzyżem Walecznych.
Znanymi absolwentami szkoły są na przykład pani Paulina Krupińska, Miss Polonia dwa tysiące dwunastego roku, pani Magdalena Ziętara, koszykarka, reprezentantka Polski. No, tacy absolwenci wychodzą z naszej szkoły. Piękni, wysportowani, zdolni i młodzi. Moją historię edukacji ze szkołą podstawowej, podstawową numer pięć w Piastowie no, wspominam z nostalgią. Ostatni rok burzliwych lat osiemdziesiątych w Polsce, osiemdziesiąty dziewiąty rok, to rok, w którym trafiłem do zerówki. Wychowawczynią w zerówce była pani Ciemięs. Pamiętam do dziś. Po roku, po roku w pierwszej klasie, pierwsza E, trafiłem do klasy pierwszej E. Wychowawczynią naszą została pani Elżbieta Mierzejewska, która notabene uczy do dziś w szkole. Pierwsze dni w szkole, w pierwszej klasie pamiętam, pani Mierzejewska powiedziała, że przez cały tydzień będzie ubierała się w tę samą sukienkę, abyśmy ją mogli rozpoznać. Z tego co pamiętam, wytrzymała chyba dwa pierwsze dni. W czwartej klasie zmienił, zmienił nam się wychowawca. Naszą wychowawczynią została pani Małgorzata Pankowska, która uczyła nas również geografii. Obecnie pani Małgorzata Pankowska jest wicedyrektorem szkoły, a dyrektorem obecnie jest pani Wanda Wojtczuk, która uczyła nas swego czasu techniki. Był taki przedmiot jak technika. W moich czasach dyrektorem szkoły była pani Dąbrowska, a wicedyrektorem pani Jarocka. Pani Jarocka, tak. Z pracujących obecnie nauczycieli, którzy mnie uczyli, mogę wymienić panią Długołęcką od W F u, panią Paziewską od biologii, panią Jesionowską od matematyki. Wspominam pana Kurdziela, no, który nas nie uczył, ale, ale, ale był znaną postacią i chyba jest do dziś. Pana Wyszyńskiego, panią Bliźniak.
Miło wspominam lekcję plastyki u pani Sakowskiej, no, która już nie pracuje w tej szkole, ale lekcja plastyki. No, stawiała nam tyle szóstek, że się nie mieściły w dzienniku. Musiała stawiać takie malutkie szósteczki na pół kratki, żeby się zmieściły oceny w dzienniku. Wspominam <laughs> również miło panią Tolisławę Grzegorek, panią od muzyki. No, niesamowita kobieta. Potrafiła wejść na ławkę i zatańczyć oberka, żeby tylko wszyscy zobaczyli dokładnie, jak wygląda oberek. Wyobrażacie sobie? Na ławce nauczyciela tańczącego oberka? Takie były czasy. Tacy byli nauczyciele. Pełni pasji, oddani, zaangażowani w to, co robią. Ta szkoła była znana z takich nauczycieli. Pani Grzegorek prowadziła również zajęcia chóru. Zajęcia chóru, na które uczestniczyłem razem z moją przyszłą żoną, wyobrażacie sobie, Moniką. Wtedy znaliśmy się tylko z widzenia. Jedno o drugim nic nie wiedziało. Ale już wtedy śpiewaliśmy razem. Nawet wspominam taką solóweczkę. Solówkę śpiewaliśmy w jednej piosence. Jak co dzień rano spać się chce, a wstrętny budzik budzi mnie, śniadanie wcinam, mlekiem popijam, może na lekcji zdrzemnę się. I tak dalej, la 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 la. Z, z przyszłą żoną. No a wtedy jeszcze tylko z widzenia się znaliśmy. Obcym językiem, który uczyłem się w szkole podstawowej, był język rosyjski. Ja изучил русский язык в начальной школе. Мама дома? Да, дома. А папа? Нет, папа нет дома. Москва – это столица России. Там живет двадцать миллионов человеков. Język rosyjski był obowiązkowy. Język angielski w późniejszej klasie doszedł, ale tylko dla, dla tych, którzy mieli bardzo dobrą średnią. Język rosyjski był z panią Zofią Myśliwiec. No i swoją edukację w szkole podstawowej numer pięć zakończyłem w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Po blisko dwudziestu latach wracam, oczywiście nie jako uczeń, ale jako rodzic, ojciec syna, którego przyprowadzam do zerówki.
Piękne czasy lat dziewięćdziesiątych z nostalgią zawsze pozostaną w moim sercu. Zdjęcia z drona, Mavic Pro. Żegna Was Piotr Kowalski, wideopamiątka kropka p l. Pa, pa, do następnego razu. Cześć.